Cześć kochani, nazywam się Klaudia, a to jest mój pierwszy vlog. Na moim kanale chciałabym Wam pokazać to, czym się interesuję. Jest tego mnóstwo, dlatego że lubię bardzo, bardzo dużo rzeczy robić e, naraz. Wiem, nie jest to praktyczne, nie jest to skuteczne, e, no ale mi jakoś to wychodzi. Nie zawsze, ale wychodzi. E, Często właśnie rodzina mówi: Klaudia, co ty znowu zaczynasz robić coś innego? Ano zaczynam. <laughs> Dlaczego? Dlatego, że e, chcę udowodnić, że no to nie jest tak, że nie możemy próbować różnych rzeczy naraz, bo już jesteśmy wykwalifikowani w jedną stronę i nie możemy próbować czego, czegoś innego. Totalnie innego, w zupełnie inną stronę. Ehm, dlaczego nie? Kto nam zabroni? Dla chcącego nic trudnego, prawda? Też e, na przykład takie, a po co ludzie powiedzą? Przecież ja mam tyle lat, a ja, na, dajmy na to, pięćdziesięcioletnia kobieta, ja mam tyle lat i ja, przecież ja nie pójdę e, na siłownię. Ja nie będę wyciskać ciężarów. Właśnie nie o to chodzi. Bo ja jestem za stara, bo ja nie mogę, bo ja mam to, bo ja mam to. To są wasze wymówki i to w waszej głowie siedzi. Bo tak naprawdę wszystko jest w głowie. Jeżeli my się nastawimy pozytywnie, energetycznie, e, wibrująco będziemy nastawieni e, w pozytywny sposób do pewnych działań, e, to dlaczego miałoby się nie udać? My kreujemy nasz świat, więc to, to my, to nasz, to my ciągniemy siebie i idę w tą, wybieram to, nie chcę tego, wybieram drugą rzecz. To są nasze wybory. Także um, no, <laughs> jest dużo rzeczy, które mnie tak naprawdę interesuje, czyli na przykład e, sporty, zdrowe odżywianie, czy też e, kosmetyki naturalne, po naukę języków, po szycie ubrań, czy rozwój duchowy. Jest tego po prostu mnóstwo. E, no i chciałabym się podzielić e, z Wami tą, tym odkrywaniem, bo nie jestem żadnym ekspertem. Ja cały czas się uczę, dlatego lubię to bardzo robić, bo się cały czas uczę się czegoś nowego i nowego i w kółko, i w kółko, i w kółko, i w kółko. I bardzo to lubię. Także e, mam nadzieję, że Wam się to spodoba. E, także trzymajcie się, kochani. Buźka. Życzę e, wszystkiego, wszystkiego dobrego i ślę pozytywną energię. Mua! Trzymajcie się, pa!